Co można zrobić, żeby obniżyć tak zwaną niską emisję, czyli po prostu, żeby w miastach był mniejszy smog?
O, pewnie trzeba działać wielotorowo. Niestety nie da się tego zrobić bezkosztowo. I wszyscy mamy świadomość zagrożenia, które wynikają z, ze smogu i wydaje się, że jest taki punkt, kiedy zarówno politycy, jak i samorządy, jak i mieszkańcy postanowili jednak wziąć się za rozwiązywanie tego problemu. Jak to zrobić? Jak mówię, że dwutorowo, to tak. Po pierwsze należy ocieplać mieszkania w sposób zdecydowany, bo rzeczywiście wtedy popy-, potrzeba ogrzewania jest dużo mniejsza i nie wie, wszystko jedno, czy to jest piecyk mniej czy bru-, bardziej brudny, to na pewno ta emisja jest mniejsza. To kosztuje. Pytanie, gdzie skierować środki, komu przede wszystkim pomagać, czy robić to wyspowo, czy średnio na ca- w całym kraju działać. I to są decyzje do podjęcia. Druga sprawa to rzeczywiście są te źródła ogrzewania. W gospodarstwach domowych ciepło to jest podstawowy koszt wydatków na energię. W związku z tym to nie jest tak, że da się samodzielnie, dla większości gospodarstw domowych to jest zaporowy zupełnie wydatek, wymiana pieca, a później ponoszenie kosztów surowca, który zwykle jest droższy niż ten najbardziej podły węgiel. I to, że rząd postanowił rzeczywiście działać i to w, w porozumieniu z samorządami, dla których to jest największy problem, to bardzo dobra decyzja. Sądzę, że jest wiele takich pomysłów, zarówno wśród organizacji pozarządowych, samorządowych, jak i wśród polityków, żeby to robić. Takie projekty już zresztą były przekładane przed poprzedni rząd. Część z nich była także finansowana ze środków publicznych Narodowego Funduszu. Były projekty takie pilotażowe, jak to zrobić. No teraz trzeba podjąć decyzję. Nam się w Konfederacji Lewiatan wydaje, że to rzeczywiście lepiej by było te środki przeznaczyć na rozwiązywanie problemów w tych ośrodkach, gdzie to jest największy problem, zamiast je rozsmarowywać tak średnio w, na, na, dla, dla wszystkich odbiorców energii. Na pewno przede wszystkim trzeba wspomóc tych najuboższych, najuboższe gospodarstwo domowe, bo one no, z całą pewnością sobie nie poradzą i nawet zafundowanie im nowego piecyka, czy też przełożenie instalacji z takiej węglowej na elektryczną nie rozwiązuje problemu, bo nie mają wtedy pieniędzy po prostu na zakup tej energii elektrycznej, czy też gdyby to był piecyk na przykład gazowy, zakup gazu. I teraz co zrobimy? No to, to wymaga rzeczywiście zastanowienia. To, że jest pełnomocnik rządu do, do spraw rozwiązania problemu smogu, to, to jest dobre, dobra decyzja.
Wiem, że także sektor budowlany jest skłonny pokazać swoje projekty, jakie materiały stosować, w jaki sposób podjąć te, tę termomodernizację, żeby ona była efektywna.
No ale rozumiemy, że też są tutaj na to środki unijne, że gdybyśmy chcieli modernizować systemy ogrzewania w naszych domach, no to moglibyśmy skorzystać z funduszy europejskich.
Ja bym powiedziała, że tutaj, jeśli chodzi o ciepłownictwo, bo to jak mówimy, tutaj akurat mamy do czynienia z, z dwiema właśnie drogami. Jedno to jest budownictwo i termomodernizacja, nowe standardy w budownictwie, a druga droga to jest ciepłownictwo. I jeśli chodzi o ciepłownictwo, to to, czym no, większość sektora powtarza od lat, to nic nowego. Może nie tyle z funduszy unijnych, to z tych funduszy, które pochodzą z europejskiego systemu handlu uprawnieniami do emisji. Polska ma dodatkowe, tak jak kilka innych krajów, tych ubogszych w tym systemie, dodatkowe środki z funduszu modernizacyjnego, będzie także fundusz innowacyjny. Te środki ze sprzedaży uprawnień, tych certyfikatów C O dwa, należy w istotnym stopniu przeznaczyć na transformację polskiego ciepłownictwa. Nie wszędzie oczywiście roz-, takie systemowe ciepłownictwo sieciowe będzie miało dobre, będzie dobrym rozwiązaniem, ale, ale na pewno w wielu miastach to jest dobre rozwiązanie. Podciągnięcie sieci ciepłowniczych i po prostu eliminacja piecyków w ten sposób, że ogrzewanie, ciepła woda będzie dostarczana po prostu do mieszkań. I na to pieniądze z E T S-u w E T S-ie są, tylko one muszą trafić na to, a nie do budżetu. Tak czy inaczej ciepłownictwo jest dużym wyzwaniem. W związku z tym byśmy rozwiązali nie tylko problem smogu w miastach, jak po części rozwiązali ten, ten problem smogu w miastach, no ale także przekształcając na przykład sieć ciepłowniczą na jednostki kogeneracyjne, moglibyśmy wspomóc także rozwój sieci elektroenergetycznych.
Ale to, o czym mówimy, spowoduje sytuację, w której spadnie zapotrzebowanie na węgiel, czyli bardzo silne lobby w naszym kraju no, będzie protestować.
Tak, spadnie zapotrzebowanie na węgiel, bo nawet tego, no taka jest generalnie tendencja, prawda? To znaczy na pewno węgiel spalany w dużych instalacjach elektroenergetycznych no nie, nie, nie generuje niskiej emisji, więc to nie jest, to nie jest ten problem. Natomiast generalnie to zabierze dziesięciolecia, ale Polska i świat z węgla będzie odchodzić.
I mówiąc szczerze, no nie zrekompensuje także tego problem rozwoju elektromobilności, bo no niestety samochody te elektryczne nie potrzebują tak dużo prądu, w związku z tym nie ma też potrzeby węgla. Ale górnictwo po prostu jest schyłkową dziedziną i z tym się trzeba pogodzić.
Dążenie do tego, żeby zmodernizować systemy ogrzewania domów czy systemy wytwarzania energii elektrycznej, wiąże się z rozwojem odnawialnych źródeł energii.
Zgoda. W związku z tym wracamy znowu do kwestii sensownego, sensownej strategii rozwoju O Z E. Generalnie tendencje w, w energetyce, elektroenergetyce są takie, że od tej energetyki wielkoskalowej będziemy przechodzić do energetyki rozproszonej, często wyspowej, klastrowej takiej, gdzie po prostu samorządy będą mogły zarządzać całym systemem ciepła, chłodu i także produkcji energii elektrycznej, wykorzystując lokalne źródła, rozwijając lokalne sieci. To jest ta tendencja, która się rysuje. Także tutaj minister Tchórzewski ma rację, że, że te duże instalacje energetyczne, które w tej chwili są budowane, to są pewnie ostatnie, które powstaną w Polsce.